Betlejemem, dotąd w mieście. Dowiedzieć tego poselstwa wesołego. Jeżeli przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Ciągle zdumiewa nas tajemnica Bożego Narodzenia. Odwieczny, Wszechmogący Bóg stał się bezbronnym dzieckiem, jednym z nas. Jednak im głębiej wejdziemy w przestrzeń stajenki, tym lepiej zrozumiemy, że wszystko, co wydarzyło się w Betlejem, opiera się na odwiecznej miłości.
Warto podczas tej mszy świętej otworzyć nasze serca na Pana Boga i odkryć na nowo, że miłość jest zasadą świata, a wciąż jest niekochana. Pamięci Tadeusza Jadwigę Leder. Przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyś godnie odprawić Najświętszą Ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów świętych,